Hej, cześć widzowie, witam was w kolejnym odcinku ze Slime Rancher. Jak się okazało, patrzcie. Odblokowałem dwie wyspy. Tą i tą. I trochę się nie skapnąłem, ale w tym odcinku przejdziemy na tą wyspę, bo na poprzednim odcinku byliśmy w tej. Nie wiem, czego mam się spodziewać, na pewno wezmę lustro, bo potrzebuję do produkcji henhenów. To nie wiem, co to jest. O, jakieś pszczołki. O kurde. Co jest? Są pszczołowe slajmy? Bo to wydaje dźwięki, dobra. Ale chyba w dzień pszczoły nie wychodzą. Zobaczmy, co tu jest. Dobra, nie czytam tego. <laughs> Mam nadzieję, że seria z Slime Rancher wam się podoba na drugim kanale. Bo jest według mnie taka relaksująca. Bardzo mi się ta gierka podoba jak na razie. O! Rocky! Dobra, wywalam marchewki. Bierzemy Rocky do naszego tego. Rock Slime'iki. One wystąpiły pierwszy raz w pierwszej części Slime Rancher. Ale je bardzo lubię. Zmieniły ikonkę. Był jako drugi slime. Teraz jako drugi slime jest ten. Ten króliczek. A teraz z tego roka walnę inny koń. Okej, widzę już, gdzie mam iść. To nie wygląda jak rock slime z daleka. Tak samo jak w jedynce. Nie renderowały się jego kolor siatki. O. Wow. Spokój się. Masz tu jedzonko, zobacz. No. Elegancko. Jak tutaj się dostać? O, tarki. Trzeba ratować nas przed tarkami. Dobra, wchodzimy tutaj bez żadnych tych. Nie, na pewno są slajmy pszczoły. Zobaczcie, ile tutaj tego jest. To nie przez przypadek. W dzień pewnie się respią pszczoły slajmy, a ja tu... O! Honeje! Teraz co mam wyrzucić? Chyba 20 pogofruitów wyrzucę. Czy nie wiem w sumie. Dobra, lustro wyrzucam. Honey slimy to moje ulubione po Hunterach w pierwszej części. Bardzo słodkie. I czy tutaj będą mango? Mangosy? Biorę ich jak najwięcej.
Tak wygląda eksplorowanie, kurde, w Slime Rancher. Dobra. To ja tak zrobię, żeby nie być wkurzonym. O. Chwila. O, trzeba plorta dać, dobra. Za chwilę to załatwię. To jeszcze nie idziemy do tego. Tylko muszę wyrzucić. O. Muszę wyrzucić pogofruity. Nie, nie, nie. Uspokój się. Dobra. Zjedz sobie, tak. Idziemy to ogarnąć. To się otworzy. Dobra, weź się uspokój. Chodzimy tutaj. Uuu. Cześć. Siema. Dobra, i po pogofruitach. O, fajne rzeczy tu się respią. Mamy tutaj poda. Storage cell. Czekajcie, zobaczę, czy się dobrze wszystko nagrywa. Mam nadzieję, że dobrze mnie było słychać, ale teraz się przygłośniłem trochę. A tu co? Aha, to z drugiej strony było. Okej. To w sumie pójdę po lustro, bo już tych pogofruitów nie będę potrzebował, tak mi się zdaje. No właśnie, rozkradzione zostały. A, to już nic z tego nie ma, panie. To idę po te lustro, które wyrzuciłem. No, tutaj nikt nie je mięsa, no nie mów mi, że zgubiłem te lustro. Chwila. No nie mów mi. Lustro. Słyszę was. Tutaj jest Hen Hen. Hen Hen. Ja lustro potrzebuję. Słyszę. Pisklaki słyszę. Gdzie są te lustra? Czemu to się świeci? Halo, pomocy. Okej, mam lustro. Dawaj mi lustra. Nie było tu więcej? No dobra, trudno. Idziemy dalej. Tu nie wiem, co trzeba zrobić. O, jest kolejne. Dobra, idealnie. Rzucamy, jesteśmy na zero. Tutaj rozwalimy trumnę. Znaczy, ta trumna to jest urna. O! No i patrzcie, jak pięknie. Mamy wszystkich z powrotem. Jeszcze nakarmi... O! Tutaj są ci panowie. Również. To jest taki kolorowy świat. Kolorowy, no. To dziwnie wygląda.
Okej, idziemy dalej. Że tylko dwa nowe slime, nie no jeden, bo tylko Honey jest nowy. W tamtym świecie już był rok. No kurde, no przez przypadek wyrzuciłem mojego lustro. Czajcie. To za karę jest. Lecisz, lecisz do wody. Nara. O kurde. Gold slime. No to nieźle. No to ja nigdy z tymi lustro nie wrócę. <laughs> Mam gold slime'a. <laughs> Będzie przynajmniej tytuł. I wpierniczyli już lustra. O, bitrójcy są. A kogo ulubione były bitruty? Chyba roków. No dobra, ale kapustą będę karmił roki. Ja muszę wracać do domu, no. Akurat teraz gold slime mi musiał wyskoczyć, jak lustra wracały. Jak wrócić do domu? Tędy może pójdę. O. Jakoś sobie dam radę. Czemu tu water slime'ów nie ma? <laughs> Jaki przestraszony. Tu można... Super w ogóle miejsce. Aha, bo tamtędy się wraca? No to jest dla ludzi z jetpackami, a ja jetpacków nie mam. Naprawdę. Idziemy tędy. No jest moja. Potrzebuję cię, wiesz? Nie mogę cię zabrać. Co to jest w ogóle za miejsce? O, mapa. Jak się wywalę, to byłoby słabo. Jak się właściwie tu dostać? On za chwilę zje lustro. No i go zjadł. Nie da się doskoczyć. A tu się da? Okej, okej, okej. O, dobra, dobra. Kurde, czy jetpack muszę kupić? O, słyszę, że sztarki są. Spróbujmy się dostać z powrotem do domu. Już nie mam pojęcia jak. Ładny ten... O! Co to jest? Aha.
Czemu jest muzyczka grozy? Przecież nie ma tarku. A dobra, są. Ale to nas nie dotyczy, pamiętajcie, trzeba być pozytywnym. Okej, tu jest wejście do domu z powrotem. Dobra, ja idę ogarnąć rzeczy i wracamy za chwilę. XD. Wróciłem w ogóle tutaj do naszych przyjaciół i się okazało, że ten kot z poprzedniego odcinka dalej jest, patrzcie. Tylko czy oni co oni jedli? To jedliście? Nie no. Wy tylko kurczaki jedliście, dobra. Muszę nakarmić tych. Macie. Zastanawiam nad kupnem jeszcze więcej. No pa, już mi uciekają. Co za chłop. Co za chłop. Co za chłop. Zjadł mi ten jeden. I czemu znowu jesteście posągami? Nie, ja tych slime'ów nienawidzę. Ja tu Rocky daję chyba. Rocky Balboa. Nie no. Ale... Nie, ja nie... Mnie nie stać na ziomki, które jedzą to. Ile to już kosztuje? 1800, ale to jest den, czyli to jest to. O, to mi by chyba się przydało. Czekajcie. Cięcie profesjonalne. Mówię dość. Zabieram te slimy. One mnie nie szanują, ja ich nie będę szanował. Robicie out. A was to... Ja z wami nie... Ja was tutaj dam. Nie wiem, co w sumie co z nimi mam zrobić. Jak działa ten slime? Powiedzcie mi w komentarzu. No. Mordo. Okej. Wywalaj. Tutaj będą mieszkały teraz roki. 3. 3, dobra. Poradzicie sobie jakoś, mam nadzieję. I macie kapustę. I mogę im też pogofruty dawać. Dobra. Spróbujemy kupić może jetpack. Nie ma czegoś takiego. Jak upgrade'y. Z laboratorium. A tu może są upgrade'y. O! Nie. To jest tutorial. Slime. Rancha. World. Science. Nie, no nie po... O! Laboratorium. Siema. Fabricator. A mogę craftować? Aha, i tutaj mamy... No. Phosphor plus Radiant Ore. A skąd wziąć Radiant Ore? Health module. Power module. Dash boots. Dobra, na razie to zostawmy. Bo ja się na tym nie znam za bardzo.
Lol. Czyli tu są upgrade'y, no dobra. A jakbym chciał sobie kupić ten. Którą byście kupili na moim miejscu? To ma coś takiego. A tu mogą być te. Ja myślę, że tutaj są te. Jak wy wiecie, o co mi chodzi. <laughs> Mamy lepsze rzeczy do wydania w sumie, no ale nie wiem trochę, co robić. Dajcie mi sugestie, co kupywać i ogólnie. I w kolejnym odcinku to zrobię. Dziękuję wam za oglądanie tego odcinka bardzo dobrze zmontowanego. Elo.